Cześć Wam! Cześć Wam po długiej przerwie. Witajcie. Tak wygląda człowiek, który właśnie sprzątał w ogrodzie. Generalnie ten człowiek wygląda tak. Rękawy wyglądają tak. A fryzura wygląda tak, bo wymyśliłam, że sobie... Postaram się Was tutaj postawić i Wam wszystko opowiem. No, postanowiłam, że wykorzystam czas i zakręcę sobie włosy podczas sprzątania w ogrodzie. Tylko nie wiem, czy ta kurtka mi się odpierze te rękawki w ogóle, zobaczcie, jakie to strasznie brudne. No, a kurteczka bardzo fajna i Wam ją polecam. W super kolorze, przeciwdeszczowa. Jest jeden problem. Odcięłam metkę i nie pamiętam, skąd jest. Dobra, zobaczymy, czy się włosy zakręciły. Tak, kot miauczy, ale nie jest głodny. Kot miauczy, bo jest po prostu upierdliwy. No, włosy wyglądają tak, więc to później będzie fajnie może. Czyli widzicie, można pracować w ogrodzie i pięknieć, tylko jak mnie jakiś sąsiad zobaczył, no to to mogło wyglądać strasznie, ale co, wygląda fajnie, nie? A w ogóle sobie sama te włosy podcięłam, bo jeszcze po tej hennie mam tutaj takie zielone, nie? I robię to tak, że robię przedziałek, sobie rozczesuję, tutaj związuję, prostuję i obcinam. No i są na równi. No, fajnie wyszło. Zobaczę w dużym lustrze. Polecam Wam. Pokażę Wam teraz efekty sprzątania w ogrodzie. Trwało to około 1,5 godziny. Robiłam to z synkiem, ponieważ teraz jest nasza kolej.
Tak, to efekt naszej ciężkiej pracy. 9 worków, w środku liście, kasztany, gałęzie i inne sprawy. Tutaj jest ten wielki kasztan, który stoi u nas na podwórku, z którego się po prostu liście w porze jesiennej sypią, a tu ładnie posprzątane, jak widać.
A w ramach wyjaśnienia, dlaczego mnie tak długo nie było, no to wspominałam Wam jeszcze w postanowieniach noworocznych, że chciałam znaleźć pracę, nową pracę w nowej branży, pomimo że miałam pracę, okej. No i udało się, zmieniłam pracę, pracuję w branży, w której chciałam pracować. Dostałam bardzo fajne stanowisko. Niedługo będę miała biuro, takie pojedyncze biuro <laughs> z oknami. No głupie, cieszę się, że będę miała biuro z oknami. Będę miała biuro z oknami, komputer już dostałam nowiutki. No i bardzo się cieszę, ale <laughs> praca ma kilka wad. Generalnie jak na tą branżę, którą się zajmuję, nie będę się wdawała w szczegóły. Ej, młody, nie hałasuj teraz, ok?
Próbuję nie hałasować.
Próbujesz nie hałasować, to nie szeleść tą kurtką mokrą. On wygląda tak, jak ja wyglądałam przed momentem. Super, koło dywanu, spodnie jeszcze, bo całe są mokre. No, nie bój się, nikt nie będzie tyłka widział. I skarpetki też tutaj zostaw. Hi, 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 hi.
Bardzo ładnie i teraz jak się schowasz, to ci nikt nie będzie widział. <laughs> Okej, no to praca jest bardzo fajna. No, jestem mega szczęśliwa, że ją mam, że znalazłam w tej branży, w której chciałam, ale praca ma kilka wad niestety, czyli na stanowisku, na którym pracuję, powinnam generalnie zarabiać jakieś 15 euro więcej. No i godziny pracy są takie niefajne, praca jest też bardzo daleko, muszę tam godzinę jechać w jedną stronę. No i generalnie rano wyjeżdżam, pracuję na dwie zmiany, to też jest takie niefajne. Ale w tej branży, w której właśnie pracę dostałam, można znaleźć pracę tylko na jedną zmianę, na poranną zmianę do 14, do 15. I skoro ta praca dała mi już to stanowisko w Niemczech, że już pracuję na jakimś tam kierowniczym stanowisku wyżej niż wcześniej, no to mogę podobnej pracy szukać, w której będę miała lepsze warunki pracy. No i tak właśnie postanowiłam sobie zrobić taki prezent na gwiazdkę. No i od dzisiaj, <laughs> po tym grabieniu liści i sprzątaniu ogrodu, wykąpię się, zrobię Wam ten projekt denką i wyślę nowe Bewerbungi, czyli wyślę nowe podania o pracę, ponieważ upatrzyłam kilka fajnych ofert i zobaczymy i trzymajcie mocno kciuki. A propos takiego szukania pracy, przeczytałam dwa takie ciekawe artykuły w Spiegel, w gazecie Spiegel. Podeślę Wam je tutaj gdzieś w linku, podepnę je Wam tutaj gdzieś w linku pod spodem. Co prawda one są po niemiecku, ale myślę, że tam znajdzie się sporo z Was, którzy mogą spokojnie czytać w języku niemieckim. Że 70% firm w Niemczech nie przegląda tych Bewerbungów, tych podań o pracę ręcznie, tak jak ja pamiętam jeszcze z Polski. Jak pracowałam w Polsce, ja to naprawdę robiłam ręcznie, a wcale nie pracowałam w małej firmie, tylko mają takie programy komputerowe, system management, które sortują te podania. Czyli na przykład jeżeli szukają kogoś na jakieś tam kierownicze stanowisko w jakiejś tam branży, nie wiem, dajmy na to branża mody damskiej, <laughs> no to nie może to być ta moda damska, MD wpisana na przykład skrótem, tylko to musi być właśnie całe to pojęcie. I warto jest wpisywać, jeżeli macie jakieś tam ogłoszenia o pracę, że warto jest wpisywać te frazy właśnie z ogłoszenia o pracę w podanie o pracę w CV, dlatego że komputer po tych właśnie frazach sortuje podanie i możecie mieć najlepszą CV-kę na świecie, a tak naprawdę jeżeli komputer Was nie wyszuka, to to nie dotrze, Wasze podanie o pracę nie dotrze do żywego człowieka <laughs> i no nie będziecie mieli szansy jakby na zatrudnienie, pomimo że kwalifikacje macie lepsze niż inni kandydaci, albo na przykład znajomość języka, dajmy na to, że znacie język niemiecki, angielski, polski, to jest wasz Muttersprach, czyli taka no, od urodzenia wasz język macierzysty.
Jakoś tak, przepraszam, jeżeli coś kręcę. No i jeżeli to napiszecie w jednej linijce na przykład, no to komputer tylko wyszuka to pierwsze i zobaczy, że macie dobrą znajomość języka angielskiego, a tego drugiego, na przykład znajomość języka niemieckiego czy polskiego w ogóle nie zakwalifikuje. A jeżeli napiszecie, że znacie język na poziomie B1, B, B2, ojejku, B2, B1, C1, to taki system, który wyszukuje właśnie kandydatów na dane stanowisko spośród tych CV, które wpłynęły do danej firmy, no to on to zakwalifikuje prędzej jako, że macie prawo jazdy kategorii B albo kategorii C, niż znacie język na poziomie C1, albo daty, pisanie dat tymi kreskami, takimi określonymi, nie wiem, jak to się tam po polsku nazywa, zamiast kropkami, no to system tego w ogóle nie wyłapie, że macie jakieś tam kwalifikacje. Albo jeżeli napiszecie ocenę końcową na przykład ze studiów i napiszecie to w jednej linijce, co kierunek studiów, no to też system jakby nie wyłapie, jaką macie ocenę, a jeżeli w podaniu o pracę jest to wyszczególnione, to je w Niemczech czasami jest, no to pomimo, że to zawrzecie w tej swojej CV-ce, w tym swoim Bewerbungu, to i tak, i tak jakby no nie będziecie mieli szansy przejścia przez ten system, przez to sito komputerowe i wasze podanie nie dotrze do fizycznego człowieka, który może zdecydować o tym, czy pracę dostaniecie, czy nie. Ok, to ja zmierzam do łazienki i przepraszam Was, że tak długo mnie nie było, postaram się poprawić, ale dopóki nie zmienię pracy na taką, jaką mam, tylko w lepszych godzinach i <laughs> z lepszą pensją, to no co, no może być ciężej z czasem, jest ciężej z czasem naprawdę. Ok, do później. Hej, to ja z przyszłości. Montuję Wam właśnie film i postanowiłam Wam pokazać na przykładach, jeżeli chodzi o to CV, jak pisać, żeby system komputerowy Was wyszukał i żebyście zdobyli swoją wymarzoną pracę tak jak ja. No, chociaż zdobyłam wymarzoną i szukam innej. Ok, zobaczcie, co mam na myśli. Nie nagrałam Wam tego, co Wam obiecałam, ale nagram. No i właściwie minęło bardzo dużo miesięcy. Właściwie jest luty, a film nagrywałam w październiku. No i teraz nagrywam takie zakończenie. Jakkolwiek komicznie to nie zabrzmi, to przez ten czas znalazłam pracę. Sprawdziłam to, że metody, które Wam polecę, działają. <laughs> Mam pracę z bardzo wieloma oknami i lepszą pensją i jedną zmianę i o wiele większą odpowiedzialnością. I jest naprawdę super. No i oprócz tego w moim życiu się działy dobre rzeczy, złe rzeczy, dzieją się dobre rzeczy, złe rzeczy. Tak się właściwie dzisiaj kąpałam, byłam pod prysznicem, mam właśnie jeszcze tutaj cały turban na głowie i zatęskniłam za wami. Poczułam, że to ten moment, kiedy chcę się odezwać i Ja Wam nagrałam w ogóle tyle materiałów. Miałam operację nosa. Nagrałam Wam mnóstwo materiałów, muszę je poskładać do kupy. Złamałam zęba, będę miała implanta. O tym też Wam nagram. O tym, jak się zaklimatyzowałam w nowej pracy, o przeprowadzce, bo jestem w trakcie, w sumie na końcówce przeprowadzki. Całe mnóstwo. Tylko że jestem w takim trybie działania cały czas i no i to powoduje, że mam właśnie tego czasu bardzo, bardzo niewiele. Ale no co, tak to jest w życiu, że się zrobi, że się ma plan zrobić 100 kroków do przodu, zrobi się 10 i o te 10 jest się do przodu później. I ja miałam plan zrobić 100 kroków z tymi filmami na YouTubie. Zrobiłam tylko kilka, ale o te kilka jestem do przodu, więc jakkolwiek długą przerwę bym nie miała, to wracam, bo za tym tęsknię i to jest element mnie, nagrywanie tych filmów, więc mam nadzieję, że jesteście, że ktoś to będzie jeszcze oglądał. I do następnego filmu. Pa, pa.